O, zawraca! Mamy przejeb...
Siemanko, tutaj MrAdamones, witam was w kolejnym odcinku Battlefield 3. No, nie kolejna gra, tylko ta gra ciągle.
Фронт подтвердила правила игры.
I już działa mi dźwięk.
Да, самое главное — захватить ядерное оружие, что бы это ни стоило.
To jestem cicho.
Как французская полиция.
Если бомба взорвется, то будут обвинять Россию. Тогда миллионы погибнут. Несколько мертвых полицейских ерунда по сравнению с этим.
Соломон, долбанный псих. Даже после того, что случилось, все равно хочет реванш.
Соломон может быть и псих, но он отлично знает, чего он хочет для достижения своей цели. Дима, ты помнишь? Последний раз мы здесь были под Триумфальной аркой у могилы неизвестного солдата. Помнишь, что ты сказал? Что если бы люди осознали, какое воздействие мы оказываем на мир. Да, сегодня несколько человек узнает о том, что мы сделали для человечества. Понимаешь, я все время думаю об этом. Меня это мучает. Но я в себе это стараюсь подавить.
Приблизимся к обмену. Мы в зоне поражения от фондовой биржи.
Дима, Дима, зажигаем ЭП блокиратор. Соломон не сможет активизировать ядерный чемоданчик с расстояния, если мы будем в близости от него. Вот они, мы приехали. Вот здесь. Готовься. Помни, в ядерный чемодан не стрелять. Он может повредиться, распространить энергию. Все готовы? Давай, давай, жми на газ. Давай.
Ładne. Wladimir.
Пошли быстрее.
A ten jak się nazywa? Zneutralizuj zagrożenie nuklearne. A ten się nazywa Kirll.
На меня!
Через автопарк. Вниз на уровень Б, потом вверх по лестнице.
Давай. Перережь провода.
E. Interaktywne tutaj wszystkie rzeczy się wykonuje. Jesteśmy we Francji, prawda? Parking podziemny. Swoją drogą zawsze jak byłem mniejszy.
Впереди.
Jak byłem mniejszy, to takie parkingi zawsze wydawały się dla mnie przeogromne i to jest moje główne tak jakby wspomnienie związane z nimi.
Ajajaj, nie, nie, się schować trzeba. Przeładować trzeba. Wow. To jest tak... <laughs> No, największe wspomnienie z parkingami podziemnymi. Raczej nie... Znaczy lubię je, ale minus jest taki, że nie mają zasięgu. Co z tego, że strzelam po nogach, skoro i tak zabijam, nie? Aj, nie ma tych znaczków aut. Ale mamy nabojów, wow. Podążaj. Poziom B to tam. No, tam. Poziom B. Jesteśmy. Wladimir. Tam jest jakiś reflektor, bo powiedział, żeby strzelać w reflektory. No chyba, że te samochodowe, nie? Ale tak jakby biegają, ła, tak strasznie szybko. Trzeba podawać. Swoją drogą te samochody wyglądają tak bardzo bogato. Dużo takich samochodów takiej wysokiej klasy. Raczej nie ma takich biedniejszych, że tak powiem. <laughs> Alarmy się powłączały do wszystkich chyba. No nie do niego miałem strzelać. Jaki ostrzał własny. Na ryj cię padło. Wow. Wow.
Zapisywanie. Dobra. Przechodzimy w strefę, gdzie nie są włączone zraszacze, czy jak to określić, jak to się nazywa? W takich właśnie budynkach dużych, gdzie jest dużo ludzi zawsze. Te system przeciwpożarowy? Chyba tak, chyba tak się to bardziej profesjonalnie nazywa. Bo zraszacze to mogą być, nie wiem, na ogródku, na boisku albo gdzieś, ale
Влево, давай влево.
na lewo, na lewo. Teraz prawo. Na następny odcinek sobie przygotuję już rozpiskę, co i jak mam zrobić konkretne... Omówić tematy. Gaz, gaz, gaz. Aha, taki gaz.
Зачем загазовывают все помещение?
Czemu wszystko zagazowali?
Кто знает, может быть, хотели отвлечь внимание, сейчас это не важно. Нам главное найти ядерный чемодан.
Żeby nas zabić, nie? Chyba.
Хорошо. Через тот проход там должны быть ступеньки.
Podążam. Swoją drogą tu jest gaśnica.
Дима, на точку.
Ty. Jak tak patrzę, to nie ma tego -1. I tak nic mi to nie da. I tak jest już cały martwy. Leżysz, lecisz i kwiczysz. Wow. No nie, czegoś takiego to nie przeżyję. Nie przeżyję. Źle trochę powiedziałem.
Смотри, они заманивают людей перед газовой атакой.
Uśpię ludzi, zanim zadziała gaz. A my mamy maski. Gdzie ty tutaj ostrzał własny? Widzisz, ja mu strzelam pomiędzy nogami. Chodź. Chodź. Nie słyszałeś. To jest kwiatem, myślałem, że to jest gościu z podniesionymi rękoma, nie? Ale okej. Albo ja już mam takie schizy przez tę grę, albo no nie wiem co tak praktycznie. Granat. Skubani, granaty rzucają. No chodźcie, downy. Przyszli.
Wolę zawsze kilka razy więcej strzelić dla pewności, bo naboi akurat nam nie brakuje. Tam jest jakiś gościu? Pytanie jest, czy był? Był. Na szczęście tylko był. No i biegniemy. Aż krzesło się przewróciło, smutek. No ten wazon. Jak to mnie zabija? Tam jest gościu jeszcze. Chyba granat będzie skuteczny. Ale piękna główka, ale niewiele dała. O, ta była ładna. Ta była lepsza i chyba więcej z niej korzyści mamy. Biegiem, biegiem, biegiem.
Куда, Кирилл? Прямо!
Biegiem, biegiem, biegiem. Zapisywanie. Dokąd Kirył? Naprzód. Kirył, Kirył. Do góry. Do góry.
Блять, узнай положение наблюдателей.
Znaleźć mi cel.
Расположение факела, прием. Основной торговый этаж, вот, туда.
No. Otworzyć drzwi mam, czy on otwiera? Otwieraj. Zlokalizuj usiądź.
Проверил?
Nie, nie umiem gadać po rusku.
Наведи на них фланговый огонь!
Ej, no ja pomiędzy nogami mu strzelam. To była piękna akcja. Teraz już nie żyje na amen. Ten nie żyje, a ten też umrzyj, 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 umrzyj.
Myślę, że w ostatnim odcinku, w ostatniej misji będę mógł sobie zrobić podsumowanie i porównanie tej gry i Call of Duty piątki. Przesuń się, bo ja chcę do niego strzelać. I główeczka! I kolejna! I jeszcze jedna. Jacy sprinterzy normalnie. Przemieść się.
Основной торговый этаж вон туда.
Główna sala.
Давай, Дима.
Ruszamy, Dima. Co mam zrobić? Przebijaj się. Schwytaj. Gdzie jest mój cel? To nie jest teraz już tak w tym momencie gry, że obojętnie ile razy oni będą do ciebie strzelać, to i tak będziesz żył i to będziesz miał full HP. To teraz już jest pewien wprowadzony element taki, że da się zginąć, da się zginąć. Myślę, że nawet ci najbardziej wytrawni gracze, znaczy no, nie mówię o takich tych no-life'ach, takich zupełnych, są tych, którzy zawodowo grają w gry, a zwłaszcza właśnie w strzelanki. Ale taki no-life z gimbazy dałby radę chociaż raz zginąć w takiej grze. Przeładować trzeba. Przemieść się. Przemieszczam się. I... Wow. To były drzwi? To były drzwi. Wow. Zakłócenia.
Мы должны держать его в достижимом радиусе.
Musimy się go trzymać.
Oj, chyba sobie poradzi. Spokojnie.
Ну чего ты?
<laughs> Ale to po rusku fajnie gadają. Znaczy pod względem takim... No, fajnie. Policja, poddajcie się. Uwaga, jest na zewnątrz. Jeł. Ale ich tam jest, ale będzie rozpierducha. Tylko nas trzech. Na ich wszystkich. Nas trzech, na ich wszystkich nie musimy ich załatwić, nie?
Подожди.
Czekaj.
Попадем под обстрельный огонь.
Trafimy pod krzyżowy ogień.
Дай полиции загнать его сюда, тогда мы его захватим, понял?
Niech policja zepchnie go w tę stronę. Nie widzę. Myślę, że policja może dać sobie z nimi radę.
Сзади микроавтобуса.
Musimy iść za bombą, za ciężarówką.
Давай! Все проверено!
Podążam, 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 biegnę.
Я не вижу бомбу! Держи, держи его, мы не можем его...
<laughs> Pewnie się nie widać.
Иди вокруг автобуса!
Schował. Zresztą ja tak średnio teraz ogarniam fabułę. Lubię dużo strzelać tutaj. Tak jak tutaj jest właśnie dużo takich momentów rozpierduch, AK rozpierducha. I mamy załatwić wszystkich, czy policjantów, czy tych... Czy nie policjantów? My chyba policjantów.
Смотри за своей левой стороной!
Lewa strona.
Левой стороной!
Ale fajny rower, ja chcę tam na nim pojechać. Ojej, chyba już nie chcę. Chyba już się nie da.
Вот, он идет! Двигайся быстрее! Расчистить их!
Oj, zupełnie wybili szybę. Ja myślę, jak mnie zaskoczył, Boże, ale miałem zawał, ale się przestraszyłem. Weź, człowieku, tak mnie nie strasz.
Oj, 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 oj. Tak. Trochę słabo. Trochę słabo, że tak szybko wyszedłem. Miałem już dobrą pasę, nawet długi okres czasu bez deda, ale się nie udało. Ale na szczęście dużo nie straciłem, bo tutaj było zapisywanie.
Смотри за своей левой стороной! Левой стороной!
Вот, он идет вниз по улице!
Trudny moment, nie powiem. Schował się za tym koszem na śmieci, nawet nie zdążył chyba. Chyba że tam jest drugi, nie? Ale coś wątpię.
Еще больше идет!
No i... Co mam zrobić teraz? Strzelać do nich? Posuń się, ja chcę w niego strzelać. Ja zaraz cię... Ja muszę przeładować!
Пулемет!
Weź się posuń.
Не доделанный наши!
KM na 12. Gdzie? Chyba mnie trafił. Jak jebnę granatem, to się liczy? Tak. To była niezła akcja. Naprawdę, bardzo dobra. Świetna, powiedziałbym.
Через арку!
Jaki Matrix! Oluju! Oluju! Wow. To jest Wladimir, nie? Oluju! Wow. Skończony mu opowiadasz. Ale oluju, co to była za akcja? Co to w ogóle było? Co to w ogóle było?
Давай, Тиму! Вперед давай!
Idę, idę.
Нам нужно идти!
Żegnaj. Nie, nie za Dimą. On miał jakoś na K. Jak go dogonimy. Kirl. Kirl.
Już nawet nie ma co strzelać do nich, tylko trzeba uciekać. Gonić go, schwytać. Nie wiem, kim on jest właściwie, ale trzeba to zrobić. Ja biegnę do niego. Oluju. No. Aj, złe! Przylał nam. Ale nas załatwił. Śmierć pod pociągiem. Jak ja tego nie lubię. No ale dobra. Ta muzyka jak się przegrało, ten dźwięk, odgłos. Na szczęście chyba tutaj dopiero jak już wchodzimy, akurat mamy punkt zapisu. Nikt nie cierpię, znaczy nie mówię, że nie cierpię, tylko ciężkie są takie interakcje niektóre. Nie ma. Myszka. I lecisz. Leżysz, kwiczysz. Spacja. I ty pod pociągiem będzie. Aha, trochę to smutne.
Обезопасил это?
To bezpieczne? No chyba, że nie.
Что за херня, блядь? Это же пустышка, не ядерное оружие, блядь!
Co jest? Wow.
Топор лишнему, где факел?
Wow. A Kirill... Wow. Czyżby wybuchło? Nie, to nie mogło być możliwe. To byłoby o wiele, wiele mocniejsze. I teraz albo się obudzimy i będzie kolejna misja, tym razem już jako Blackburn, albo się obudzimy i będzie dalej kolejna część tej misji. Nie, to będzie kolejna misja. Rajd pancerny. Czołg? Mam rozumieć, że w czołgu będzie? No i jakoś muszą się spotkać w końcu ten Blackburn z... No tym co byliśmy nim.
Kiedy to się stało?
10 godzin temu. 80 tysięcy zabitych. Epicentrum znajdowało się w budynku giełdy.
Jakie to uczucie?
Myślicie, że tego chciałem?
Jesteście bardziej popierdoleni niż myślałem. Próbuję nie dopuścić, żeby to samo stało się w Nowym Jorku.
Kto to zrobił, sierżancie?
PLR i Salomon.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej. Dokładnie w tym samym czasie w Paryżu był Dima. Wiesz, co to oznacza?
Dima próbował temu zapobiec. Paryska bomba to pewnie jedna z tych zaginionych.
Bzdura! Tak czy siak, pozwoliłeś, żeby to się stało.
Sierżancie, cofnijmy się w czasie. Do banku. Mówisz, że paryska bomba jest z tym wydarzeniem jakoś powiązana.
To nie mógł być Dima.
Słucham dalej.
Wezwaliśmy pomoc Kowadło 3. Część kompanii Charlie, pierwszej pancernej. Przyjechali po nas. Miller przyjechał.
I my mieliśmy, znaczy, jeżeli dobrze dedukuję, my jako Blackburn mieliśmy tę bombę w Nowym Jorku. Nie, nie w Nowym Jorku. No w tym banku jak byliśmy.
Miller.
Co?
Miller, odłóż dinozaura, musimy ruszyć.
Aha, czyli teraz będziemy jako Miller. I potem oni przetransportowali tę bombę do Paryża. A w Paryżu przejęli ją ci PLR? Zdetonowali? A nie, czyli tam to jednak to była bomba atomowa, <laughs> 80 tysięcy zabitych, ale już się krystalizuje. Tam było, na początku gry było tam jakoś 9 miesięcy temu, tam w tym Iraku. Jak była ta misja pierwsza, a teraz już 10 godzin przed tą rozmową, czyli raczej po tym też akcja będzie się jakaś odbywała. Ale z tego odcinka myślę, że ciekawego to by było na tyle. Żegnam się, MrAdamones. Wyczekujcie następnych odcinków, łapkujcie, komentujcie, dajcie suba. Żegnam się bardzo serdecznie. Na razie, cześć, pa.